Co tu jest takiego twardego? Spójrz! Tu zostało tyle ziaren kukurydzy. Masz jakiś pomysł? A, no oczywiście, po raz kolejny skorzystamy z lifehacka. Ten pyszny popcorn sprawia, że cieknie mi ślinka. Musimy to wypróbować. Jesteśmy na miejscu. Bierzmy się do pracy. Najpierw wsypmy ziarna na patelnię i dodajmy trochę oleju. A teraz czas na M&M'sy. Uwielbiam je. Gotowe. A ty jesteś gotowa do walki, koleżanko? A ja! Atakują! Uważaj, bo ci oddam. Dobra, dobra, poddaję się. Trzeba to teraz porządnie zamieszać. Przykrywamy pokrywką i włączamy kuchenkę. Teraz to tylko kwestia czasu. Oj, chyba za wcześnie zdjęłam pokrywkę. Lepiej jej nie podnosić, dopóki popcorn nie będzie gotowy. Wow, jak pięknie wygląda i co za zapach! Szybko wsypuj popcorn do pudełka i lecimy oglądać film. O tak, taki pyszny popcorn sprawia, że film jest bardziej interesujący.